Miedzianka to staropolska nazwa rud miedzi. Taką też nazwę nosi góra i wieś położona u jej stóp. Góra Miedzianka oddalona jest około piętnaście kilometrów na zachód od Kielc. Wzniesienie to stanowi północno-zachodni kraniec pasma chęcińskiego i przy wysokości trzystu sześćdziesięciu pięciu metrów nad poziom morza stanowi jedną z najwyższych jego kulminacji. Wyróżnia się w krajobrazie okolicy charakterystycznym wierzchołkiem utworzonym z trzech odrębnych skalnych grani. Góra zbudowana jest z szarych wapieni środkowego i górnego dewonu. Podczas waryscyjskich ruchów górotwórczych, około trzystu milionów lat temu, skały budujące górę Miedziankę uległy silnemu spękaniu. Powstał system głębokich szczelin, którymi z wnętrza ziemi wypływały gorące i silnie zmineralizowane roztwory wodne. Wody migrowały szczelinami ku powierzchni, a gdy stygły, wytrącały się z nich rudy miedzi. Tak powstało pierwotne złoże w postaci żył mineralnych z siarczkami miedzi, złocistym chalkopirytem i czarnym tenantytem. Z czasem masyw wapienny tworzący Miedziankę uległ skrasowieniu, czyli częściowemu rozpuszczeniu wapieni. W wyniku tego procesu powstały liczne kanały i szczeliny. Żyły kruszcowe ulegały w tym czasie także wietrzeniu, a wody wypłukiwały z nich ruchliwe związki miedzi i transportowały do pustek krasowych. Tam ulegały one ponownie wytrąceniu w postaci bogatych wtórnych rud miedzi. Powstałe wtedy minerały to siarczek miedzi chalkozyn oraz barwne węglany niebieski azuryt i zielony malachit. I to właśnie one były wydobywane przez dawnych górników. Początki górnictwa miedzi w rejonie Miedzianki giną w pomrokach dziejów. Wydobycie rud prowadzono tu już w średniowieczu. Po najstarszej wieloszybikowej eksploatacji pozostały na zboczach góry liczne leje, będące zapadliskami po dawnych szybach oraz otaczającej hałdy skały płonnej. Na dawnych terenach górniczych jest tak dużo lejów, że nie bez racji nazwano je Księżycowym Polem. Rozkwit tutejszego górnictwa przypadał na piętnasty szesnasty wiek, kiedy to eksploatowano najbogatsze płytko zalegające złoża. Część wyrobisk górniczych Miedzianki to kanały krasowe. Dawnym górnikom, dysponującym prymitywnymi narzędziami do urabiania skał, trudno było drążyć kopalniane chodniki w twardych, litych wapieniach. Dostawali się głęboko pod ziemię, drążąc korytarze wzdłuż szczelin tektonicznych oraz usuwając osady wypełniające kanały krasowe. Dlatego też wyrobiska, które drążyli dawni górnicy, często mają bardzo nieregularny kształt i przebieg. Korytarze nieraz są tak niskie, iż górnik musiał w nich pracować na klęczkach, a przemieszczać się na czworaka. Do oświetlenia podziemnych wyrobisk dawni górnicy używali kaganków łojowych, czyli lampek, w których paliwem był tłuszcz zwierzęcy. Podstawowymi narzędziami pracy, które pozwalały urabiać nawet twarde wapienie, były dwa narzędzia: żelazko, mające kształt klina, i młotek zwany pyrlikiem. Żelazko, nasadzone na drewnianą rączkę, górnik przystawiał do skały i uderzał w nie pyrlikiem.
Uzyskaną w ten sposób rudę górnik wynosił w drewnianej niecce transportowej. W ciasnych, niskich korytarzach ciągnął ją po dnie wyrobiska, a w wyższych zawieszał sobie na szyi. Od początku dziewiętnastego wieku chodniki drążono już za pomocą wiertarek i materiałów wybuchowych. Pozwalało to na drążenie regularnych chodników nawet w litej skale wapiennej. Kiedy wprowadzono do transportu podziemnego wagoniki, trzeba było dostosować do nich szerokość chodników kopalnianych. Dlatego dwudziestowieczne chodniki mają charakter regularny i są dość szerokie. Na ich ścianach zachowane są pozostałości otworów strzałowych. Górnictwo miedzianki zamarło całkowicie, gdy w połowie dwudziestego wieku tutejsze złoża zostały uznane za nieopłacalne. Po ostatnich górniczych pracach pozostała górująca nad okolicą jedyna zachowana do dziś w Górach Świętokrzyskich wieża szybowa. Na terenie góry utworzono rezerwat przyrody. Chroni największe zachowane pozostałości dawnego górnictwa kruszcowego w Górach Świętokrzyskich. Ochronie podlega też fauna, w tym liczne nietoperze. Przewiduje się zabezpieczenie i udostępnienie najciekawszych fragmentów dawnych kopalni. Na razie ich zwiedzanie jest zabronione i szczególnie niebezpieczne, o czym świadczy wypadek turysty, który poniósł śmierć, wpadając do głębokiego na kilkanaście pięter szybu.